Cześć, z tej strony Olek, dzisiaj będziemy sobie nagrywać Brookhaven. Najpierw strzelajki. Robimy sobie Check, check it out. Dobra.
Check, check, check it out.
Dlaczego na przykład to
Yeah.
Dobra. Już. Dlaczego tu lagi są? Lagi są straszne. Tak, lagi są straszne. Naprawdę. Dobra. Jedziemy z motocyklem. Mi się czekać nie chce. Mi się w ogóle z motocyklu wysiadać nie chce. O, tak to wygląda. Słuchajcie, tak. A tutaj to tak wygląda. Co to? Dobra, już wiem chyba, co to trzeba zrobić. Ja nie jestem pewny, czy to tak ma być. To wyłączyć, to włączyć. Dobrze? Dobrze, dobrze, dobrze mówiłem. Może to włączyć, to włączyć. Dobra, to trzeba zrobić. Otwórz się, sezamie. Dobra. Teraz będziemy jechać do kolejnego przejścia. Ale to... I to będzie w moim domu. A dobra, w domu pokażę wam na końcu. Teraz jedziemy do bazy kryminalistów.
Nie, to ja włączę. Dobra. Naciskam sobie na mopa i otwiera wam się tajemne przejście. No i to jest baza kryminalistów. To tyle. Nie, nie, to nie koniec odcinka jeszcze. Teraz zostało jeszcze jakieś dużo odcinka. Tylko chyba. Nie wiem, to będzie mój chyba najdłuższy odcinek. Nie, ja muszę zakręcić. Dobra, tu. Od razu to są dwa tajne przejścia. Do jednego potrzebna będzie drabina. Drabina. Dobra. O, naciskacie sobie na trumnę. Nie żaden fake. Nie wklejam żadnego głosu. W ogóle wklejać jeszcze się nie nauczyłem. O, właśnie drugi raz to zrobił. Dlaczego on tak robi? Dobra. Bez drabiny się tu nawet dostałem. To fajnie. No i tu jest takie coś do eksperymentów od tajnych agentów. I z tym zejściem można się dostać do szpitala po prostu. Nie wiem, gdzie ja idę? Nie tędy. Dobra. Idziecie sobie do X-Raya. Nikt jeszcze tego nie nagrywał na YouTubie chyba. Podchodzicie sobie tu. Tam jest taka strzałeczka pod stołem. Klikacie ją. Nie, co jest? No, nie mogę jej kliknąć. Dobra, klikacie ją i pod jednym stolikiem. O, jestem. I tu.
Pod stoliczkiem klikacie. No jesteście tu. Teraz muszę się kilnąć. Leżę. Leżę na wodzie. Dobra. Idziemy do kolejnej kryjówki. Patrzcie. Klikacie sobie na lampkę. I tu jest tajne przejście. No i teraz sobie na to usiądziecie sobie na tym, to będziecie mieli kamerę. Myślę. Dobra. Teraz kolejna kryjówka. Nie, to nie to jest to właśnie. Dobra, musicie sobie zespałnić. Nie, nie mogę. Nie mogę sobie zespałnić. Tu idę po ten. Dobra. Musicie sobie wziąć ten bunkier. Nie jest za bronią. Tutaj nie ma broni. Musicie sobie wziąć bunkier. Idziecie do środka. Idziecie. Idziecie do telewizor.
I teraz na przycisk. I właśnie nie robię. Nie, nie to. Tylko po prostu macie tutaj. I tyle. Jeszcze ostatni już. Nie pokazałem wam jednego przy policji, ale no wbijcie do Fireouta, to się dowiecie tego. I ostatnie, tam tu możecie sobie zamknąć innych. Jak widzicie. I to tyle. I pa pa.